Witamy w naszym pięciominutowym podsumowaniu poświęconym sprzedaży w sklepie Amazon. Każdy sprzedawca Amazon tworzy konto sprzedażowe, którego następnie używa do oferowania produktów, realizacji zamówień i otrzymywania płatności. Aby pomóc Ci rozpocząć swoją podróż sprzedażową, przyjrzyjmy się tym czterem podstawowym krokom. Poznamy również niektóre popularne narzędzia i programy, które mogą pomóc w rozwoju Twojej firmy. Aby utworzyć konto sprzedażowe, odwiedź stronę sell kropka amazon kropka p l. Kliknij przycisk Zarejestruj się. Następnie kliknij przycisk Utwórz konto Amazon. Na następnej stronie przed rozpoczęciem procesu rejestracji ustalisz dane uwierzytelniające dla swojego konta. Podczas procesu rejestracji podasz informacje o sobie i swojej firmie wraz ze szczegółowymi danymi, których używamy do konfiguracji płatności i przetwarzania rozliczeń. W ramach rejestracji wybierzesz między dwoma planami sprzedażowymi: indywidualnym i profesjonalnym. Z planem indywidualnym płacisz cztery złote bez V A T za każdy sprzedany produkt i masz dostęp do podstawowych narzędzi sprzedażowych. Z planem profesjonalnym płacisz sto sześćdziesiąt pięć złotych dziewięćdziesiąt jeden groszy bez V A T miesięcznie i cieszysz się dostępem do zaawansowanych narzędzi reklamowych, produktowych i cenowych. Oba te plany pozwalają sprzedawcom uczestniczyć w programie Realizacja przez Amazon lub inaczej F B A, który omówimy nieco później w tej prezentacji wideo. Po zakończeniu procesu rejestracji możesz zalogować się do portalu Seller Central. Najpierw musisz skonfigurować ustawienia swojego konta. Następnie możesz użyć menu głównego, aby przejść do narzędzi właściwych dla każdej części cyklu sprzedaży. Gdy nowi sprzedawcy logują się do portalu Seller Central, zadanie, które często przychodzi im na myśl jako pierwsze, to zaoferowanie produktów. Ale jeśli jesteś właścicielem kwalifikującej się do tego marki, zalecamy zarejestrowanie jej w rejestrze marek Amazon Brand Registry przed umieszczeniem swojej oferty. Brand Registry to darmowy program, który zapewnia dostęp do dodatkowych korzyści i zabezpieczeń. Daje on też markom większą kontrolę nad ich stronami i ze szczegółowymi informacjami o produkcie. Odwiedź brand services kropka amazon kropka p l w dowolnym momencie, aby przejrzeć wymagania i rozpocząć proces rejestracji. Kiedy jesteś gotowy, aby zaoferować produkt, zacznij od ustalenia, czy występuje on już w sklepie Amazon, czy też jest nowością. Jeśli produkt już istnieje, zaoferujesz go, dopasowując swoją ofertę do istniejącej strony tego produktu.
Jeśli produkt jest nowością, utworzysz nową stronę ze szczegółowymi informacjami o produkcie i jednocześnie dodasz informacje o swojej ofercie. Prawdopodobnie będziesz potrzebować unikalnego identyfikatora produktu lub numeru G T I N, aby utworzyć ofertę. Najpopularniejszym identyfikatorem produktu w sklepie Amazon jest kod U P C, ale możesz również użyć numeru I S B N, E A N lub J A N. Każdy identyfikator produktu jest sparowany z kodem kreskowym, co sprawia, że można go zeskanować. W niektórych przypadkach możesz również ubiegać się o wyjątek od posiadania numeru G T I N, gdy produkt nie ma kodu kreskowego. Istnieją dwie podstawowe metody umieszczania oferty w sklepie Amazon: pojedynczo i zbiorczo. Wszyscy sprzedawcy mogą umieszczać oferty produktu pojedynczo za pomocą opcji Dodaj produkty w portalu Seller Central. Możesz wyszukać produkt, do którego chcesz dopasować swoją ofertę. Następnie kliknij Dodaj produkt, który nie jest sprzedawany na Amazon, aby utworzyć nową ofertę. Jeśli korzystasz z planu profesjonalnego, masz również możliwość zbiorczego dopasowywania lub tworzenia ofert produktów. Użyj narzędzia Dodaj produkty przesyłając plik, aby wybrać kategorię produktów. Następnie wygeneruj i pobierz arkusz kalkulacyjny. Wpisz informację o produkcie i prześlij wypełniony plik. Po utworzeniu ofert produktów następnym krokiem jest kwestia realizacji zamówień. Sprzedawcy Amazon mogą realizować zamówienia na dwa sposoby. Realizacja przez sprzedawcę, zwana również M F N, daje Ci kontrolę nad całym procesem obsługi klienta. Oznacza to również, że ponosisz odpowiedzialność za przygotowanie, pakowanie i organizowanie dostawy zamówień, a także obsługę klienta oraz zwroty towarów i środków pieniężnych. Realizacja przez Amazon F B A pozwala sprzedawcom wysyłać produkty do Amazon w celu przetwarzania zamówień. Wysyłane przez Ciebie produkty są przechowywane w naszej sieci centrów realizacji zamówień. Gdy klient złoży zamówienie, zbieramy, pakujemy i wysyłamy je. Nadzorujemy również proces obsługi klienta i zwroty. Jedną z korzyści F B A jest to, że produkty kwalifikują się do bezpłatnej, dwudniowej dostawy Amazon Prime. Kiedy klienci zaczną kupować Twoje produkty, zaczniesz otrzymywać płatności regularnie. Standardowo Amazon rozlicza konta sprzedających co dwa tygodnie. Właściwe dla Ciebie płatności są przekazywane na Twoje konto bankowe za pośrednictwem automatycznej izby rozliczeniowej. Jeśli chcesz uzyskać więcej informacji na temat nadchodzącej płatności lub ostatniej wypłaty, skorzystaj z pulpitu płatności w portalu Seller Central.
Zanim zakończymy niniejsze podsumowanie, rzućmy jeszcze okiem na pulpit kondycji konta w portalu Seller Central. Ten sposób pomaga sprzedawcom szybko zrozumieć zasady Amazon i cele wydajności. Możesz go użyć do zrozumienia jakości obsługi klienta, którą mierzymy za pomocą wskaźnika zwanego wskaźnik W A T zamówień. Możesz go również użyć do sprawdzenia zgodności z różnymi zasadami i wydajności dostaw dla zamówień M F N. Regularnie monitorując kondycję konta, pomagasz zapewnić płynny proces sprzedaży sobie i swoim klientom. Na tym kończy się nasz pięciominutowy przegląd sprzedaży w sklepie Amazon. Dziękujemy i życzymy udanej sprzedaży.